Witam w recenzji kolejnego odcinka Wojen Klonów, znaczy Rebeliantów. Kurde, czemu się to pomyliło? A, chwila, już wiem, bo tak, bo ten odcinek był swego rodzaju pochyleniem się w stronę starych, dobrych Wojen Klonów, ale po kolei. Jeśli ktoś nie chce słyszeć spoilerów, to polecam obejrzenie zapowiedzi odcinka. W tym filmie omówimy właśnie ten odcinek, a na koniec przeczytam kilka z waszych komentarzy, więc... Ten odcinek zaczyna się od sceny zapowiedzi, gdzie nasi bohaterowie przylatują na Egomar w poszukiwaniu zasobów. Jednak zostają schwytani w pułapkę, co od razu skojarzyło mi się z trzecią częścią Gwiezdnych Wojen. Okazuje się, że zostali pojmani przez droidy, które o dziwo nie zostały wyłączone po rozkazie sześćdziesiąt sześć. Ciekawe, kogo to sprawka. Dalej widzimy scenę także z zapowiedzi, w której spotykamy super taktycznego droida, który chce rozegrać ostatnią bitwę między droidami a rebelią, czyli naszymi bohaterami, by zobaczyć, kto wygra. Swoją drogą jest to droid, którego już wcześniej spotkaliśmy w Wojnach Klonów, a z ciekawostek to na Egomar wysłał go właśnie Dooku jeszcze za czasów Wojen Klonów, by czekał tam na nowe rozkazy. No cóż, jak widać, nie doczekał się ich. I tutaj nasuwa się pytanie. Ciekawe, czy hrabia Dooku znał tak naprawdę wielki plan swojego mistrza, bo ja mam wrażenie, że no być może niekoniecznie. Ale wracając, przyszły mistrz Jedi Chopper, znaczy Chopper, wysyła sygnał pomocy, który przechwytuje Imperium i wysyła tam swoje oddziały. W międzyczasie widzimy walkę naszych bohaterów z droidami. Tutaj śmieszne jest, nie wiem czy zauważyliście, na czym polega ta walka. Ogólnie w tym wszystkim chodzi o uratowanie zakładnika, czyli Zeba. Kurczę, misja identyczna jak większość z tych za czasów Wojen Klonów. A ich plan to rozdzielić się. Hmm, tak samo jak cały czas rozdzielali się nasi bohaterowie. Ciekawe gdzie? No tak, w Wojnach Klonów. Nawet komentuje to sam droid, mówiąc, że rebelianci postępują tak siedemdziesiąt sześć procent razy. Zapewne twórcy sami wyliczyli, że w siedemdziesięciu sześciu procentach odcinków z Wojen Klonów nasi bohaterowie właśnie się rozdzielali. Dlatego właśnie ten odcinek jest bardzo mocnym nawiązaniem do starych, dobrych Wojen Klonów i pokazuje, że twórcy nie zapomnieli o starych fanach poprzedniego serialu, co jest naprawdę fajne. Dalej ich plan się powodzi i Ezra sobie z tego żartuje, na co Rex odpowiada bardzo ostro, że wojna to nie zabawa. Już wcześniej, gdy Ezra mówi, że te droidy musiały być łatwe do rozwalenia, Rex się unosi. Dalej widzimy, jak bardzo poważnie podchodzi do ich planu, gdzie mówi, że dla niektórych klonów wojna była jedynym celem życia i właśnie ta scena pokazuje, że jednak wojna odcisnęła na nim bardzo duże piętno. Dalej widzimy bardzo fajną scenę, która jest swego rodzaju podsumowaniem całych Wojen Klonów, w której Ezra mówi, że żadna ze stron nie mogła i nie miała na celu odnieść zwycięstwa, a jedynym wygranym tutaj było Imperium, które wykorzystało obie strony. Nagle na planetę przylatuje imperialna armia i nasze obie strony muszą się pogodzić i połączyć siły, by mieć szansę w starciu ze wspólnym wrogiem. Widzimy naprawdę fajne sceny walki, w której ostatecznie naszym bohaterom udaje się uciec, a sam odcinek kończy się epickim logiem w stylu Wojen Klonów i kurde, nostalgiczną muzyką właśnie z tego serialu, która aż wycisnęła łezkę z mego cebulowego oka. No nie powiem, kurde, udało im się to zakończenie.
Więc ogólnie po zobaczeniu pierwszej zajawki obawiałem się, że ogólnie ten odcinek może być bardzo takim pobocznym zapychaczem, ale tak samo jak podobnie jak w poprzednim odcinku, gdzie myślałem, że też to będzie jakiś zapychacz, ale gdy zobaczyłem Thrawna, no to zmieniłem zdanie. Tak samo tutaj, gdy zobaczyłem droidy, to od razu wiedziałem, że ten odcinek będzie swojego rodzaju ukłonem w stronę fanów Wojen Klonów i cóż, było tutaj sporo ciekawostek nawiązujących właśnie tego serialu. Poza tymi, o których już wspomniałem, na przykład, że to właśnie droid, którego hrabia wysłał na tą planetę. Był tutaj też taki stary, dobry humor, zwłaszcza naszych starych, dobrych blaszaków, które jak zwykle były, zachowywały się ciapowato, na przykład gdy cieszą się, że złapali naszych bohaterów, mówią: przez lata nikogo nie złapaliśmy. Na co drugi odpowiada: my nikogo nigdy nie złapaliśmy. <laughs> Albo Albo jak jeden z droidów cieszy się, jak udało im się uciec, po czym spada ze statku. Ale moje ulubione to było, gdy jeden z droidów mówi typowe Roger, Roger, a Ezra <laughs> pyta się, kim jest Roger. <laughs> Kurde, to było dobre. Nie wiem, jak wybrnął z tego w polskiej wersji, bo jednak w polskiej nasze droidy mówiły rozkaz, rozkaz. Zobaczymy. Kolejnym motywem jest też oczywiście Cody, o którym w tym odcinku słyszeliśmy. Był on wspomniany tutaj i ciekawi mnie, czy jest szansa, że w tym sezonie zobaczymy spotkanie twarzą w twarz dwójki naszych bohaterów. Jeśli nie wiecie, Cody w legendach po rozkazie sześćdziesiąt sześć został trenerem oddziałów Stormtrooperów, a jakby nie patrzeć, Rex złamał rozkaz sześćdziesiąt sześć, więc tak naprawdę oboje uważają siebie za zdrajców i, i o matko, jeśli w tym sezonie doszłoby do konfliktu między tą dwójką, no to kurde, będzie się działo. W tym odcinku widzieliśmy też zmiany w zachowaniu między Kananem i Rexem w stosunku do poprzedniego sezonu, gdzie tam bardziej siebie nie lubili, a tutaj bardziej siebie szanują. Też nie wiem, czy zauważyliście w tym odcinku mimikę twarzy Kalisa. Zobaczcie, jak reaguje na wieść o tym, że rebelianci odnoszą straty. Na przykład w tym odcinku to jest jego twarz, gdy dowiadują się, że rebelianci mają kłopoty na Egomar i lecą ich zaatakować. To jest jego mina w poprzednim odcinku, gdy jeden z uciekinierów zostaje zabity, a to jest jego mina z poprzednich sezonów. Kurczę, czyżby Kalis nie cieszył się z porażek rebelii? A może nasza teoria spiskowa o tym, że może on być podwójnym agentem, może być prawdziwa? No i jeszcze na koniec nasz super droid oblicza, że szanse na zniszczenie Imperium przez rebeliantów wynoszą około jednego procenta. Nie wiem, czy nie było to swojego rodzaju nawiązanie do tego, że tak naprawdę nie mieli oni szans pokonać Imperium do czasu ukazania się Luke'a, bez którego, jakby nie patrzeć, nigdy nie zniszczyliby Gwiazdy Śmierci, a sam film nie bez powodu nazywa się Nowa Nadzieja. Podsumowując, historia walk między droidami a klonami mogła wydawać się być niezamkniętym tematem po wojnach klonów, a ten odcinek nazywający się bardzo trafnie Ostatnią Bitwą jest swojego rodzaju zakończeniem właśnie tego wątku. Było to takie fajne puszczenie oczka od twórców do fanów mówiące: ej, pamiętamy o was.
I pokazało, że jednak nie zapomnieli oni o ich najstarszych fanach oglądających serial od jego powstania, czyli od pierwszego sezonu Wojen Klonów. Tak z ciekawości, ilu z was ogląda ogólnie serial od jego powstania, czyli od pierwszego sezonu Wojen Klonów? Bo ja jeszcze pamiętam premierę pierwszego odcinka pierwszego sezonu Wojen Klonów. Więc, mimo że ten odcinek był tak naprawdę odcinkiem pobocznym, to moim zdaniem był wykonany kapitalnie i szczerze jestem zdziwiony, bo póki co sezon trzy ma naprawdę wysoki poziom. Wiecie, mimo tego może fragmentu z Sabine i Wedge'em, który mógł się wydawać być zrobiony na szybko, to jednak póki co nie było w tym sezonie słabego odcinka. Każdy odcinek ma w sobie coś unikalnego, co mnie osobiście miło zaskakuje. No i kurde, to zakończenie, ta muzyka na końcu, to kurczę, u mnie to wywołała gęsią skórkę na całym ciele. Okej, myślę, że na tym możemy skończyć omawianie tego odcinka. A teraz przejdźmy do czytania komentarzy z poprzedniego filmu. Ogólnie pojawiła się cała masa komentarzy a propos naszego hashtag Team Thrawn. Pojawiło się sporo opinii o tym, że Thrawn jest jedną z lepszych postaci w tym sezonie i niektórzy z was pisali ciekawe teorie na temat tej postaci w tym sezonie. A poza tym pojawiły się także komentarze takie jak Chopper to Snoke, hashtag Team Jar Jar Binks, no i wszystko jasne, Thrawn to Jar Jar... Kurczę, wiecie co? Ja już naczytałem się tyle rzeczy, że Jar Jar to Snoke, czy tam, że Jar Jar to Vader. I nie będę w ogóle ich wszystkich wymieniał, ale kurde, frustrowało już mnie tak bardzo to, że aż kupiłem sobie książkę Kim nie był Jar Jar Binks. I wiecie co? Ta książka jest całkowicie pusta. Co to oznacza? Że Jar Jar jest każdym, z wyjątkiem ostatniej strony, na której znajduje się rysunek Batmana. Dlaczego? Bo jak wiemy, Leia to Batman. Tak, to jest sto procent prawdy. Leia to Batman.
I'm Batman.
Świetny film. Może to Jar Jar aktywował droidy. Kurczę, wiedziałem. Może teoria o Codim się potwierdzi. A jaka to teoria? Że Cody pojawi się w trzecim sezonie Rebels. <laughs> Cóż, jak widać nie jestem sam, bo już ktoś wpadł na tą teorię w zapowiedzi odcinka. sześćdziesiąt sześć komentarzy. sześćdziesiąt sześć procent w ankiecie na tak. Chip, twoi subskrybenci wywołali rozkaz sześćdziesiąt sześć. Yy, tak, yy, ja bym chciał się do czegoś przyznać. <clears throat> Yy, specjalnie nakierowałem moich subskrybentów na rozkaz sześćdziesiąt sześć, by zlikwidować wszystkich, którzy sprzeciwiają się naukom wielkiego. <clears throat> I chyba na tym zakończymy ten film. A jak wam podobał się odcinek? Czy jesteście fanami Wojen Klonów? Czy brakowało wam ich? Czy powinno być więcej takich odcinków? Czy jest szansa na spotkanie Cody'ego i Rexa w tym sezonie? Co myślicie o teorii na temat Kalesa? Możecie pisać w komentarzach i głosować w kartach na górze jak zazwyczaj. siedemdziesiąt jeden procent z was powiedziało, że zdążę wypuścić ten film na czas. <clears throat> I cóż, ten tego, w każdym razie jeśli film się podobał, możecie zostawić lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco z filmami o Star Warsach i nie chcecie wzbudzać gniewu, sami wiecie kogo, możecie zostawić suba i jak zwykle trzymajcie się i niech moc będzie z wami.
Aha, a zauważyliście, w jaki sposób ogólnie naszym bohaterom udało się uciec? Tylko dlatego, że Chopper uruchomił statki. Widzicie? Chopper znów wszystkim uratował tyłki. Mówiłem, że tak naprawdę jest on mistrzem Jedi. Ha! Wiedziałem to cały czas.